Dzień dobry, witam wszystkich widzów. W dzisiejszym y, odcinku, proszę Państwa, będziemy się golić. Ja bym to nazwał śmieszne golenie. Dlaczego śmieszne? Ano dlatego, że mamy mydełko, już się wesoło robi, wesoła etykietka. Jest to Summer Break, y, break y, Soap, y, Cannonball, tak jak widać, Cooling Shaving Soap. Tak piszę na opakowaniu, słuchajcie, zapach tu jest najciekawszy, moim zdaniem. To jest guma do rzucia, zainspirowana, że tak powiem, dzisiejszego lenie, To mój synu zainspirował, wziął sobie lody właśnie o smaku gumy do rzucia, i tak sobie pomyślałem, że fajnie byłoby taki odcinek nagrać. Więc mamy mydło, które ma być właśnie takimi. Cukierkami, taką gumą y, balonową, y, ma być czuć. No, i ten zapach faktycznie dla mnie, w moim przekonaniu, taki jest. Kiedy po raz pierwszy dałem to pudełko, powąchać y, Ani y, mojej powiedziała, że to jest taka biała pasta do parkietów, jak kiedyś była. Więc, kto y, pamięta taki zapach. To powiedzmy, ja nie dyskutuję. Dla mnie to jest guma do rzucia. Niech tak zostanie. Więc mudełko mamy omówione. Do tego, oczywiście, do kompletu nie mam, bo to dzięki uprzejmości koledze spektrum jestem właścicielem takiego mudełka. Natomiast myślę, że po będzie taki oto Myrsol Plastic shave dla mnie to są landrynki w czystej postaci. Takie. No więc będziemy się chlapać takim sprzętem po goleniu. Tylko sprawdzę, czy się nagrywa, czy gadam. Dobrze, coś tam się nagrywa. I słuchajcie, pędzel. Pędzel ekstro syntetyk. E, jeden z moich najdelikatniejszych pędzli, jakie mam. Po prostu... Sobotnio, sobotnie popołudniowe golenie, więc nigdzie mi się nie spieszy, jest czas. żeby tych nowości nie było za dużo, wybrałem do dzisiejszego golenia. Już sobie tu powoli rozkręcam dwuczęściową maszynkę. Merkur, czyli coś co ja lubię, coś co już pokazywałem, coś co już znacie. Wiecie jakie jest moje zdanie na ten temat, na temat tej maszynki i do tego zaraz, zaraz żyletka tu trzy kropeczki trzy razy więc czwarty raz żyletka Kaj ja już sobie z woreczka odwijam zakładamy tutaj sobie właśnie taką żyletkę myślę, że to już jest ostatnie prawdopodobnie golenie nie, tą żyletką. No zobaczymy, czy się odważę poza kamerami piąty raz ją założyć. Na razie jesteśmy odcinek numer 4, więc sprzęt tu mamy. No i co? Ja tylko chlapię twarz. Tym razem żadnych pliszej nic. Tym medełkiem goliłem się chyba raz czy dwa razy. Przełożyłem do miseczki odrobinę wody. Do środka pędzel nie moczę, tak jak nie moczę. Mam trochę wody z tym mydłem, więc ja go tylko tutaj nabiję. Postaram się to wszystko wyrobić na twarzy, czyli tak jak u mnie to golenie mniej więcej wygląda, żeby tu za dużo rewolucji nie wprowadzać. No i delikatnie tutaj kręcimy. Te końcóweczki naprawdę są delikatne w tym pędzelku. Mówię, jeden z najdelikatniejszych w moim, w moim tutaj arsenale, można już powiedzieć. Jak chodzi o poprzednie odcinki, dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie uwagi. Dziękuję pięknie. No i cóż, będziemy się godzić dalej. Ja dalej chcę nagrywać. Ochota jeszcze nie przeszła. Cały czas coś nowego. Mam nadzieję się uda pokazać. Słuchajcie, padło pytanie pod filmem jaki krem do 10 czy do 50 zł, o ile z kremami do 10 zł ja nie mam najmniejszego problemu. komentarzu, tu już zdążyłem odpowiedzieć. To jest krem e, Ashamu... O. O. <laughs> Z Oszołoma. Ten aloe Vera, Powiem szczerze, za cenę, za jaką on jest na półkach sklepowych, no trudno znaleźć cokolwiek. Nawet nie tyle tańszego, tylko coś, powiedzmy, co będzie w adekwatnej Cenię, więc dla mnie tu jest odpowiedź jasna do 10 zł. Polecam spróbować kremik z Oszana czy Oszona. Bardzo fajne chodzenie takie delikatne, takie jak lubię. Z tego kremiku. Natomiast do 50, słuchajcie, no to już jest wachlarz możliwości. Chodzi o stricte krem. Warto spróbować. Coś koło 30 zł bodajże kosztuje krem w tubce kęta. Bardzo przyjemny. I pod względem zapachowym, i pod względem właściwościowym, delikatnie chłodzący. zanim zdecydowałem się nagrywać, pokazywać te swoje golenia i jakieś tam produkty, które ja używam, skończył mi się po prostu. Nagrałem chyba tylko jeden odcinek z tym produktem. I powiem Wam szczerze, że troszeczkę żałuję, że nie zostawiłem... ...czy zostawiłem, że nie nagrałem więcej tych odcinków z tym produktem. Produkt pewnie znany, natomiast mało go na internetach. A naprawdę przyzwoity, przyzwoity produkt. Już nie tani, bo nie ukrywajmy podaje, że tubka 75 ml, tam tylko jest. Ale jeśli miałbym wskazywać krem, to właśnie tego kęta do 50 zł. Przyznam szczerze, że też tutaj nie miałem jakichś tam innych. Wyeliminowałem ProRaso i te popularne wszystkie takie kremiki, bo stwierdziłem, że. Do 50zł to już naprawdę trzeba coś pokazać, coś by trzeba było zarekomendować, co faktycznie jest ponad jakąś tam przeciętność, czy... Ja miałem tą wersję w tygielku 150ml, naprawdę zapachowo, delikatny zapach, ten krem kęta... Myślę, że do 50 zł, nawet pomimo tej mniejszej objętości, warto spróbować. Naprawdę warto spróbować. Nie mówimy tu o mydłach, bo jeżeli byśmy już weźmy do 50 zł chcieli poruszyć mydła, to też bym tutaj Proraso troszeczkę ominął. Ale to tylko z jakichś tam swoich doświadczeń z tym produktem. I wskazywałbym prawdopodobnie mydło barbusa. Zarost półtoradniowy, nie nie mówiłem, więc półtora dni zarost. Yy, troszeczkę z premedytacją wziąłem tą maszynkę, yy, żeby na dzisiejsze golenie, ponieważ chciałbym ją delikatnie mówiąc porównać i do tego ślusa jak o łagodność, skuteczność. po tych ostatnich powiedzmy dwóch, trzech użycia użyciem yy, szuza powiem wam że ja jestem naprawdę na tą łagodność naprawdę fajna skuteczność to co widzicie to był właśnie zarost po tej maszynce półtoradniowy i naprawdę tu nie ma nie ma jak to się mówi wstydu a pamiętajmy, że to nie jest cena za Merkura gdzieś tam oficjalna w granicach 160 zł, tylko 33 zł. Moja ocena też nie będzie do końca subiektywna, ponieważ tu jest żyletka, która jest znacznie wyraźniej odczuwalna. Ale kusi żeby do tego szlosa właśnie tą kaj żyletkę włożyć. Powiem więcej, nawet porównać obydwie te maszynki przy jednym goleniu. Pierwsze przejście mamy z głowy, mydełko super. Fajnie czuć takie chłodzenie. Gdzieś widziałem aftershave do kompletu i powiem szczerze, że nie tyle żałuję co, gdyby nie mnogość sprzętów, które już nagromadziłem, to nie jest powiedziane, żebym się nie skusił, bo zapach jest bardzo przyjemny takie powiedzmy chłodzenie, bardzo delikatne. Zobaczcie. Naprawdę z niewielkiej ilości mydła, bo przecież ile ja tam tym pędzelkiem i to jeszcze mówię, z bardzo delikatnymi końcówkami, ile ja tego mydła mogłem tam na ten pędzelek wziąć. A słuchajcie, nic tu nie wskazuje, że mi czegoś zabraknie. Natomiast powiem szczerze, jeszcze wracając że tych mydełek, cen i tak dalej, powyżej 50 zł będzie jeszcze gorzej wybrać. Bo powiem wam, że przecież później otwiera nam się większość w rynku amerykańskiego. Czyli wszystkie Phoenixowe mydełka, sterlingi tam wchodzą z ceną w granicach gdzieś 80-90 zł. Więc tu wybrać już będzie bardzo ciężko. Pamiętajmy, że są jeszcze powiedzmy kremy typu e, chodził nawet e, Taylor, e, Old Bond Street tak zwany TOPS e, sandal, który w promocji potrafi kosztować delikatnie ponad 50, 60 złotych, więc to też do 50 zł. Niedużo. Kuśła zagadałem się jadę pod woz, ale już tak zrobimy. Słuchajcie, ta żyletka i ta maszynka w ogóle nie protestuje. jeszcze trzeba będzie pewnie poprawić no ale mamy Taylor, mamy pewnie z takich brytyjskich firm też by się znalazło kilka niegorszych propozycji Ja się nie wypowiem, bo tych produktów jeszcze nie używałem, ani właśnie tego sandaluda słynnego z podobno z najładniejszym zapachem. Się... Lekko zagadał i jedno golenie będzie jed, jedno przejście mniej. Ale to nic sprawdzamy co z tego wyszło tu do poprawy. Czyli jeszcze jedno takie poprawkowe i naprawdę będzie, mam nadzieję, fajny efekt. Słuchajcie, to też jest tak, że bo teraz chłodzenie jest jeszcze mocniejsze, ale nic, co jest przekracza tak zwany poziom dobrego smaku. Słuchajcie, ten pędzelek tak jeszcze wracając, nie wiem czy to już mówiłem. To jest jeden z niewielu pędzli w mojej kolekcji ja mówię, gdzie nawet po trzecim przejściu jestem w stanie sobie go delikatnie o i jeszcze powyrabiać dla przyjemności piany. Mega sympatyczny pędzel. Powtórzę się. Maniak, dziękuję. Bo naprawdę świetny. Świetny pędzelek, naprawdę dziękuję bardzo. No więc cóż, tu miał być podwóz. jeszcze o słuchajcie, te poprawki które ja robię w tym momencie to też nie odbierajcie, że to jest z wina maszynki, ta maszynka jest po prostu delikatna i trzeba troszeczkę tego kąta poszukać ale jak już go Znajdziemy to, powiedzmy, skuteczność jest świetna. A przyjemne jest to goli. Nie powiem wam, tą maszynką się naprawdę przyjemnie, przyjemnie się goli. I... Warto, warto spróbować Spróbować To nie jest agresor To nie jest Jakaś wyczynowa Maszynka, ale powiem wam Jako powiedzmy ta pierwsza albo nie wiemy czy kupić 89 nie wiemy o takiego producenta bo te są niby yy, łagodniejsze te są yy, ostrzejsza do tego jeszcze z której yy, jakby z którym numerkiem głowice dostaniemy to jeśli takie macie rozterki dotyczące 89, to ja wiem, że różnica w cenie troszkę jest. I może nie, nie każdemu będzie. Ta krótka rączka pasować, ale to jest bardzo dobra To warto spróbować. Ech, słuchajcie. Tu by należało jeszcze raz przejechać, ale tu też jest. Tu nie mam nic. Słuchajcie, jestem bardzo dobrze ogolony. O, tu jest moje miejsce, ale to się tym nie przejmuje. Gładziutko, bez jakichś. Wiecie czy. spłukujemy. Mydełko, moim zdaniem, świetne. Jaki dzisiaj duży ten ręcznik. Tutaj pod ręką był, dobra, nieważne. Elegancko. Słuchajcie, no i teraz plastik shave. Coś, co z kolei mam dzięki uprzejmości. <grywka> Czy też czyszczenia magazynów kolega Pimpsa, więc Mariusz to jest od ciebie jeszcze odkupiony. Tu gdzieś przeszczypało delikatnie. Słuchajcie, jestem landrynkowo, gumowo, po prostu do skupania. Jeden krok. Takie kolenie dzisiaj, słuchajcie. Czyli jeszcze raz. Guma balonowa była w mydełku, landręki w wodzie, żyletka ostra, trzecia, czwarta, kropka idzie na opakowanie, sprzątam, ogarniam. Dziękuję za komentarze. Filmik pewnie ukaże się w niedzielę. No i cóż, spokojny poniedziałek przed nami, bo dłuższy weekend. Więc pewnie jeszcze jeden film zdążę nagrać. Pomysł jest. Także do zobaczenia, trzymajcie się, pa. pa.